Pora odpracować te straty, nadrobić. Miejscami burze przechodzą. Na przykład dzisiaj w pracy o godzinie 10:45 przeszła mijana burza. Ta wolno wędrująca komórka burzowa z nad gór przeszła centralnie. Pokropiło u nas pół godziny temu. Ledwo co poszła na Katowice czy na Jaworzno i Sosnowiec, już się rozkręciła się burza. A już widać pomalutku sezon, który się tak uśpił się, z końcem kwietnia zaczyna się wybudzać. Ładnie, ładnie. Szkoda, że tam nie pojechałem. Miałbym lepsze efekty. A tu Chełm Śląski i Tychy. To jedynie tam może kropić, ale tam ładnie się to rozbujało się. Kolejna burza w oddali. No ładnie się teraz to rozkręciło. Tak w tym roku sezon burzowy się uśpił. W maju niestety nie nagrałem aż 3 burz, z czego tu jedna uderzyła centralnie, jedna jedyna, a tak to wszystkie były mijane. Tak na przykład teraz, ta oddalająca się.
Ładnie daje, ładnie. Szkoda, że kurde teraz tam musiało przypierdolić. 15 kilometrów stąd. Trzeba czekać na następny. Bo teraz mamy czerwiec. Jeszcze lipiec może pokazać swoje oblicze. A gdzie tam do lipca? Oż jak poszło. Tylko że jestem na podwórku, to już tu tak lepiej nie widać. A już idzie już na północ. W kierunku Częstochowy już jak co. I to już byłoby na tyle. A jeszcze w tym tygodniu codziennie w górach mają przechodzić właśnie takie lokalne burze. Może w tym tygodniu coś się przytrafi, coś konkretniejszego. Bo porównując czerwiec do zeszłego roku, nie był dla mnie szczęśliwym miesiącem, ale tegoroczny czerwiec. No, w stosunku do maja to już kolejny filmik. Maju lipa, jeszcze raz lipa. To pora w końcu przemówić. I przypominam, sezon burzowy zaczyna się wybudzać. Zaczyna się wybudzać. Jeszcze pokażę swoje oblicze.